Tak się przedstawia danio mleczne. Smak mleczny. W ogóle, okej. Witam Państwa bardzo serdecznie w naszym kąciku zapoznawczym. Dziś pokażę Wam kilka serków homogenizowanych, które patrząc po etykietach wyglądają na całkiem zdrowe. Czy rzeczywiście są takie fajne? Zaraz się przekonamy. Do dzisiejszego odcinka wybrałam cztery, dwa żółte, dwa niebieskie. Zaraz Wam pokażę. To są serki żółte. Jeden jest homogenizowany waniliowy z Piątnicy, a drugi homogenizowany danio. Nic więcej nie ma na etykiecie, tylko są jakieś płatki. Przekonamy się zaraz, co to za płatki. I dwa niebieskie, homogenizowany naturalny z Piątnicy i homogenizowany danio, nie wiadomo jaki. Sądząc po etykietach, powinny mieć bardzo prosty skład. Nie są to serki owocowe, zwłaszcza ten moją uwagę przykuł. Tutaj ma taki chlust mleka. Tutaj jest jeszcze w rogu bogate źródło białka. Patrząc tutaj na etykietę Piątnicy, jakieś kwiatuszki, ja się nie za bardzo znam na kwiatkach, ale jakieś chyba chabry niebieskie. Piękny domek na wsi, sama bym taki chciała mieć, otoczony drzewami. No zachęca mnie ta etykieta do zakupu. Spójrzmy tutaj, no ta mnie też bardzo zachęca, płatki owsiane chyba to są, bardzo lubię. E, też słowa nie ma tutaj e, o składzie, poza tym, że bogate źródło białka. Nie ma informacji o cukrze, więc trzeba po prostu przeczytać etykietę. Natomiast tutaj piątnice waniliowe, oczywiście jakieś kwiatuszki, e, znowu domek na wsi. <laughs> Zaraz zobaczymy, co w składzie. Proszę Państwa, z doświadczenia wiem, że jeżeli produkt jest bez dodatku cukru, to zwykle jest o tym informacja na froncie opakowania, bo producenci lubią się tym chwalić. Teraz produkty bez dodatku cukru, to nie chodzi o to, że one są bez cukru, ale bez dodatku cukru, czyli bez cukru dodanego w procesie produkcji, są bardzo modne, są w trendzie, więc zwykle jest wielki napis bez, małymi literkami dodatku i wielki napis cukru. Na żadnym z tych jogurtów nie ma napisane <laughs> bez dodatku cukru, więc mimo że etykieta zachęca mnie do zakupu, domyślam się, że w każdym z nich jest cukier dodany, nawet w tym pięknym e, danio, które tak ładnie się prezentuje. Dobra, przejdźmy do konkretów. Słuchajcie, danio o smaku mlecznym to jest tutaj z boku, jest napisane, a w składzie twaróg odtłuszczony, śmietanka, woda, cukier, oczywiście skrobia modyfikowana, sok z cytryny zagęszczony, substancja zagęszczająca pektyny, naturalny aromat. E, tak się przedstawia danio mleczne. Smak mleczny.
Okej. Drugie danio o smaku waniliowym z płatkami owsianymi. Aha, czyli to żółte to, że jest waniliowy, tak się domyślałam. Składniki. Twaróg odtłuszczony, śmietanka, woda, cukier, płatki owsiane dwa procent. No, zaszaleli. Naturalny aromat waniliowy z innymi naturalnymi aromatami, sok z cytryny zagęszczony oraz stabilizator pektyny. No to jest ten skład taki trochę dłuższy niż w piątnicy. Zacznę od tego naturalnego. E, mleko, śmietanka, kultury bakterii mlekowych. Koniec. Natomiast tutaj w tym waniliowym mamy mleko, śmietanka, cukier, naturalny aromat waniliowy, kultury bakterii mlekowych. Prostsze składy. Mili Państwo, teraz zwróćmy uwagę na to bogate źródło białka. Tutaj jest informacja na ten temat na Danio. Spojrzę na tabelę wartości odżywczych. Tu nie ma tabeli, tylko jest ciągiem napisane. Białko pięć i trzy. Ok, teraz jak wypada serek homogenizowany naturalny piątnicy? Białko osiem gramów. E, wnioski pozostawiam Wam. Natomiast e, odnośnie do zawartości cukru teraz, bo to mnie bardzo interesuje w kontekście nabiału, dlatego że ludzie e, bardzo często są przekonani o tym, że ten nabiał jest taki super zdrowy dla każdego, w każdej ilości trzeba dużo jeść, ileś tych szklanek mleka się w jakichś książkach przewija. No i rzeczywiście ludzie jedzą te różne produkty nabiałowe na szklanki, natomiast niestety część z tych produktów nabiałowych ma dosyć sporą dawkę cukru. I teraz weźmy sobie, znowu zacznijmy od Danio. Tutaj ten e, piękny blado-niebiesko-biały, mleczny, zawartość cukru dziesięć przecinek dziewięć. Oczywiście część z tego cukru jest to e, cukier naturalnie obecny w mleku, a część jest to cukier dodany. Ten waniliowy z owsianymi, cukry osiem gramów, czyli trochę niższa zawartość. Ponownie jest to cukier naturalnie obecny z tym dodanym. Jak się zorientować, ile jest naturalnego, ile jest dodanego? W bardzo prosty sposób. Zaraz Wam pokażę. Mamy sobie tutaj serek homogenizowany, naturalny, bez dodatku cukru. Co ciekawe, nie ma żadnej informacji na froncie na ten temat. Nie ma też informacji na temat tego, że jest to bogate źródło białka. A w składzie zero cukru dodanego i ma to swoje odzwierciedlenie w tabeli wartości odżywczych, ponieważ tutaj zawartość cukrów prostych jest cztery gramy. Teraz jeżeli weźmiemy bardzo podobny serek, ale z dodatkami, a, czyli z cukrem i z aromatem, tutaj mamy zawartość cukrów trzynaście gramów. Bardzo proste obliczenie. Jeżeli ta zawartość w naturalnym produkcie bez dodatku cukru jest na poziomie czterech gramów, to oznacza, że od tych trzynastu można sobie odjąć cztery, mniej więcej, bo przeważnie nabiał, taki klasyczny nabiał to są cztery pięć gramów cukru na sto gramów, na sto mililitrów produktu, to są te cukry naturalnie obecne. Czyli na sto gramów produktu najprawdopodobniej mamy tutaj dodane dziewięć gramów cukru. I ponownie przypominam, to jest dziewięć gramów na sto gramów.
A jak zwrócicie uwagę, tutaj z boczku opakowania produkt nie ma stu gramów w opakowaniu, a sto pięćdziesiąt. A więc nie dziewięć, a no właśnie, dzielimy dziewięć na pół, mamy cztery i pół, czyli dziewięć plus cztery i pół, trzynaście i pół grama cukru dodanego jest w całym opakowaniu tego serka homogenizowanego. Ponownie przypominam, są to cukry dodane, a jeśli weźmiemy pod uwagę cukry całkowicie obecne, to należy pomnożyć razy półtora, trzynaście. Też proste obliczenie albo z proporcji. Więc tak to się przedstawia. W tak prosty sposób możecie sprawdzić, ile cukru dodanego ma Wasz ulubiony jogurt. Jeżeli weźmiecie tej samej firmy jogurt naturalny i owocowy i odejmiecie sobie te cukry naturalnie obecne, to najprawdopodobniej uzyskacie tą zawartość cukru dodanego, samego dodanego. Tak można sobie, e, spróbować to obliczać. Podsumowując, wedle tabeli wartości odżywczych wychodzi na to, że w tych dwóch produktach jest trochę mniej białka i trochę mniej cukru niż w tym produkcie. Tutaj było osiem dziesięć gramów cukru na sto gramów produktu, tutaj było trzynaście. Z kolei białka tutaj mamy siedem i dwa, a tutaj było w okolicach pięciu w obydwu produktach. Natomiast z tych wszystkich czterech serków ja wybrałabym ten, ponieważ białka mamy tutaj osiem gramów, zawartość cukrów prostych cztery. Jest to produkt o bardzo prostym składzie, bez dodatku cukru. Gdybym miała ochotę na, e, serek homogenizowany słodki, dodałabym tutaj jedną łyżeczkę miodu albo świeże pokrojone owoce, ewentualnie gdybym nie miała świeżych, to suszone, na przykład niesiarkowane morele. Natomiast, e, tutaj w tym produkcie, w całym opakowaniu są prawie trzy łyżeczki cukru. Gdybym chciała dosłodzić sobie sama ten, to bym dodała jedną, a nie trzy. Dlatego wybieram ten. Przypominam oczywiście, że film nie jest sponsorowany. To jest po prostu bardzo prosty produkt bez dodatku cukru. To wszystko ode mnie na dzisiaj. Do zobaczenia następnym razem.